Cześć, witam w kolejnym filmie. Ostatni film był na temat rozpatrzenia globalnego ocieplenia, część pierwsza. Dzisiaj będzie część druga zaś. I właśnie dziś skupimy się bardziej na tej polskiej przyrodzie. A więc zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania. No i cóż, nie przedłużając, zaczynajmy. Zaczynamy od punktu pierwszego, czyli podsumowanie części pierwszej, w której mówiliśmy o światowych zmianach klimatycznych, tak? I ja powiedziałem jasno, że uważam, że to jest kłamstwo. Nie istnieje coś takiego jak globalne ocieplenie, to jest wszystko. Rozumiem, że istnieje, ale to na pewno nie jest przez człowieka. O tak. Tak to chciałbym powiedzieć. I to chyba tyle mówiłem, że nie możemy być poddani tym klimatycznym wariatom, którzy chcą zniszczyć świat i zahamować gigantyczny rozwój gospodarczy. Bo przypomnę, że w XXI wieku wynaleziono, uwaga, wynaleziono więcej wynalazków niż w całej historii ludzkiej. Dobrze, część pierwsza, podsumowanie części pierwszej mamy zrobione, teraz część druga. Polska przyroda, jej stan. Znamy polską przyrodę i jej stan. No, jest ocieplenie gwałtowne w Polsce, jest. Najpierw tym się zajmijmy. Jest drastyczne ocieplenie. Widzimy, że teraz średnia temperatura Polski to jest 8 do 9 stopni, tak? Niedługo będzie 10 stopni, a jeszcze w latach 50. były to 4 stopnie, 3 stopnie, 5 stopni. Tuż po II wojnie światowej, mówię o tych czasach. Teraz tak. A więc mówiłem tak, 3 stopnie, 4 stopnie, 5 stopni to było powszechne po II wojnie światowej. To było powszechne. Natomiast mamy ocieplenie i jest bardzo dobrze. Ludzie nie zamarzają na ulicach, o czym mówiłem w części pierwszej. Mamy wzrost gospodarczy, to jest jeden z czynników dużego wzrostu gospodarczego. Można prowadzić prace budowlane przez cały rok. A teraz przyjrzyjmy się tej przyrodzie, jako tej nazwie. Otóż polska przyroda jest w złym stanie. No i co z tego? Znowu mogę to samo powiedzieć. Ale teraz jakby popatrzę z perspektywy takiego człowieka, który jest proklimatyczny. Czyli stan polskiej przyrody jest zły. Przejdźmy do punktu trzeciego. Co źle działa na polską przyrodę? Teraz tak. O, wezmę pierwszy z brzegu długopis.
Wezmę z pierwszy z brzegu długopis i zrobię coś takiego. Otóż powinniśmy się przejmować wywozem śmieci do Polski, zaś tymi trzema podpunktami, czyli wycinką lasów, dawne polowania na zwierzęta, agresywne rolnictwo, nie martwmy się w tym, nie martwmy się tym, bo w każdym państwie przyroda zaczynała tracić na znaczeniu, tak, zaczęła słabnąć, było coraz gorzej, prawda? Ale jak już państwa się rozwijały coraz bardziej, to przyroda się zmieniała i mamy tak, gdzie jest zły stan polskiej przyrody. I jak mówię, prawdą jest wywóz śmieci do Polski, to jest też głównie politycznie pokierunkowany, bo te państwa Zachodu, tak, ta pro ich klimatyczność, oni wywożą śmieci na lewo i prawo, do Afryki, do Ameryki Południowej, do Północnej, tam trochę Azja, Ameryka Łacińska, do Afryki, do Azji, do Polski, na Środkowo-Wschodnia Europa. I dobrze, wywóz śmieci do Polski, mamy dalej wycinki lasów, no zmalał ten wycinek lasów, no jest większy wycinek tych lasów, no przypomnijmy, że ale w niektórych województwach jest na przykład dziesięciokrotnie, w niektórych powiatach jest aż dziesięciokrotnie więcej, no więc to się tak zrównoważyło, tak? Poza tym 30% to nie jest aż tak jakoś, że 30% kraju jest pokryte lasami, to nie jest jakoś strasznie mało. Dobrze, dalej mamy dawne polowania na zwierzęta, no i czemu się my przejmujemy? No, zwierzęta mogą migrować, tak, wszystko się zmienia, klimat, wszystko, zwierzęta się migrują albo tępi się gatunki obce, gatunki agresywne. Czemu wy to tępicie? Czemu my to tępimy? Przecież na miejsce starego musi przyjść nowy. To działa jak i w polityce, jak i w gospodarce, tak samo działa to w polskiej przyrodzie. No i ostatni podpunkt, agresywne rolnictwo. Co jest bardzo dobrze. No nie rozumiem, dlaczego my nie możemy dalej rozwijać swojego państwa, tak? Nie rozumiem tego. Dlaczego my tego nie możemy robić? Państwo ma się rozwijać i po trupie z polską przyrodą najważniejsze, by państwo się rozwijało. No, teraz trochę popatrzyłem nie z takiej perspektywy i tak jak mówię, po trupie z polską przyrodą mamy mieć agresywne rolnictwo, agresywną gospodarkę po to, żeby był zysk, bo zysk jest najważniejszy. Tak samo już to mówiłem wiele razy w innych filmach, że ludzie pracują tak, ludzie pracują niektórzy po 12 godzin no i dostają za to grosze i muszą się przemęczać, ale to nic z tego, ma być zysk, zysk jest najważniejszy. Przez prawie cały Prawie cały XIX wiek był duży zysk. Był zysk i były rewolucja przemysłowa, mamy wielkie sukcesy. A więc to tyle na dziś. Zapraszam, cały czas powtórzę to jeszcze, zapraszam do subskrybowania i lajkowania i komentowania mojego kanału. Więc zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, powiem to jeszcze raz. I jestem też bardzo zadowolony, bo osiągnęliśmy aż wielki, wielki sukces. Mam mój kanał, nasz kanał, skrajnie prawicowy, radykalnie nawet, ma już 4,5 tysiąca subskrypcji. Możliwe, że jeszcze będzie specjal, taki specjal na 10 tysięcy subskrypcji, ale to jeszcze nie jest informacja pewna. Będę gdzieś indziej niż w moim domu, ale w różnych miejscach to będzie specjal dosyć długi, ale to już, ale mówię, to nie jest pewne. A więc cóż, do widzenia, cześć, na razie, pa.